Dzień dobry.
Dzień dobry
Z tej strony Nina.
oraz Marta
Witamy Was w tym poważnym podcaście.
w bardzo poważnym podcaście.
Tak, nie wiem, czy słyszeliście, ale jest to podcast dla poważnych ludzi.
Tylko i wyłącznie poważnych ludzi. Jeżeli nie jesteście poważni, to nawet lepiej, <laughs> bo my poważni nie jesteśmy.
<laughs> A tak już na serio. <laughs> Witamy Was tutaj Was witamy na tym,
Tutaj, na tym przedsięwzięciu,
tak, na którym będziemy narzekać na wszystko
oj, narzekania będzie sporo.
i na wszystkich.
Na wszystkich wokół.
<laughs>
Tutaj chcemy Wam też przedstawić wszystko, o czym myślimy.
Tutaj. Wszystko? Wszystko o nas. Wszystko po prostu, co siedzi w naszej głowie. Bo w sumie dziwne to jest miejsce nasze głowy.
Jest tego dość dużo. O tak. Tak samo dziwny jest nasz humor, więc musicie być tego świadomi. I z przymrużeniem oka.
Tak, tak. Nie brać wszystkiego na poważnie. Bo to tak naprawdę nie jest poważny podcast, jakbyście nie zauważyli.
Bo jednak nic poważnego tu nie znajdziecie.
<laughs> Nie, nie.
Więc jeżeli nie jesteście poważnymi ludźmi, to myślę, że dokładnie.
To zapraszamy i idźcie oglądać nasz nowy odcinek, który już na was czeka.
Jest tutaj wyżej albo niżej.
Tak.
Nie wiem, jak to działa, ale zapraszamy i
Tak. Więc w miejscu, w którym jesteście teraz, proszę bardzo, zasiadamy i słuchamy.
dokładnie. Do usłyszenia.
No, do usłyszenia. Cześć!
Pa! Strzeliłam sobie palcem! Nienawidzę, jak ktoś strzela palcami. Ja sama sobie to zrobiłam. <laughs>